Siema, z tej strony Dzir, a to jest kolejna mapa w Minecraft. Dawno nie było map w Minecraft. Tak, wiem, tamtej mapy nie dokończyłem, ale już zapomniałem o niej. <laughs> Będę szczerym. I to jest kolejna mapa. W Minecrafcie może być typu horror, ale bardziej typu escape. I tak, yy, wracamy do map w Minecrafcie z powodu braku kontentu w Minecrafcie. Tak, yy, wiem, mam ten serwer w Słoneczna Dolina, ale to projekt się buduje nadal. Yy, Cześć, wszystkie moje rzeczy, jeżeli chodzi o Minecraft, to czekają na jeden siedemnaście, więc do wakacji. Więc na razie będziemy musieli przetrwać na mapę w Minecraft. Prawdopodobnie będą minigierki albo inny typu content. Dobra, ale o co chodzi? Yy, To jest mapa taka typu horror, a taki lekki horror, bądźmy szczerzy. Żeby zrobić dobry w Minecrafcie horror, to trzeba się postarać i to bardzo. Mapa się nazywa The Unknown, link macie w opisie. Ona jest skierowana wokół gry Evil Nun. Podobny styl, tak wyczytałem. Idziemy. Mamy twórcę. I tak, co tu mamy? Easter Egg Room. Must be wrong to wrong humor, bla bla bla. O, tu są achievementy. Uh, Okej. I jeżeli nie wiecie, o co chodzi w Evil Nun, bo o, na tym to polega, to kojarzycie grę Hello Neighbor? Ogrywałem na streamach i wrzucałem z tego odcinki. No to to jest, lepszy, to jest wersja, lepsza wersja tego. <laughs> Chodzi o gorsza grafika, ale mechanika lepiej działa. Więc musimy wydostać się z, z, z budynku. Po prostu. Musimy wydostać się z budynku. Mamy y, rozwiązać, rozwiązać parę zagadek. Gra jest przewidziana tam chyba z dwadzieścia minut do półtorej godziny, więc zobaczymy, jak szybko pójdzie. Gram oczywiście na normalu, chyba zaznaczyliśmy. A tu mam start the game. Operator room. Uuu. Dobra. Before start. Uuu, let's go. Lecimy. The Unknown. Uuu. Try not to... Dobra, nie możemy dać zapić. No dobra, musimy się rozejrzeć. Dobra, chyba możemy przechodzić między... Tu mamy taki chyba safe spot, tak mi się wydaje. Okej. Monka S. Co tu mamy? Books. To nie są skrzynki, niestety. A to jest shulker. Fuse. Mam jakiś fuse? To chyba dobrze. Nie wiem, pierwszy raz gram w mapę. I to jest pierwszy raz, kiedy gram w Evil Nun. Kiedyś próbowałem grać w Granny na telefonie, ale gra mnie nie kupiła jakoś. Jeżeli chcecie, żebym ograł Granny, ale tym razem na kompie, to możecie napisać w komentarzu. Może bym sobie na streamach przyszedł. Dobra, tutaj chyba mogę się chować.
Nie mogę się tutaj chować. Okej. I green key. Okej, potrzebuję zielonego klucza, żeby przejść do B B. Stara drzwi. Okej. Basement. Ja trochę oglądałem Evil Nun Dissowskiego. Mniej więcej kojarzę, jak to wygląda. Nie no, starać się, że kurde, jak miałoby okres, dobra. Dobra, tutaj nie mogę się schować. Nie ma tutaj jumpscare'ów chyba. Więc o tyle dobrze. Dzwon. Dobra, coś tutaj musi być. Broom. O. Oho. Dobra, mam miotłę. Nie zawaham się jej użyć. To jest. No lekkie... Dobra, to nie jest lekkie Monka, tylko... Under the pile of dirt. Lever free. Muszę jakoś usunąć dirta. Czy ja mogę to... Aha! Dobra. Silver key. Ej, dobrze idzie. U. Cześć. Odwrócony. To oczywiście znaczy jakiś demon dusiek przychodzi. O. Ej, gdzie jest ten niby duszek? Czekaj, ja mam na... Nie, no mam easy, to powinien się zrespić. Halo? Ja pier... <laughs> Ej, zesrałem się. Autentycznie się zesrałem. To jest nasz checkpoint? Czy autentycznie śmierć nie ma żadnego wpływu na nas? Ej, to trochę słabo. Ale się trochę zesrałem, to muszę przyznać. Dobra. Idziemy do basementu. Czyli do piwnicy. Garaż. Eee, garage opener. Car canister. Karki. Dobra, nic z tych rzeczy nie mam. Więc idziemy na dół. Electric room. Yellow key. Dobra. Czyli nic nie mamy. No. Oj, oj, lele. Chodź, chodź, chodź. Niu. Dobra. Tutaj nie byłem. Gym key. Ach, czyli mówicie, że potrzebuję gym key jakiś. Kurde, słabo, nie? Bo tak, broom już użyłem. Mogę ten dirt niszczyć, jak zauważę.
I co? Szmata. Chodź. Zapraszam. Aha, szmata. A, dobra, chodźcie tu, chodźcie tu. Niu. Ezunio. Dobra, basement. Dobra, w garażu coś musi być. Żeby yellow key. Do trzy, ale właśnie mam ten level trzy. Lever, nie level. Kurde, odzywam się jak Wojtek Gola. Dlaczego mogę użyć levera? Dobra, tutaj zobaczmy, czy broom mi się na coś jeszcze przyda. No nic tutaj nie ma już. Można powiedzieć, że oczyściłem całość. Ale są łatwe do uniknięcia, to nie ma z nimi problemu. Bo tam jest ten fuse, tak, tam muszę ten fuse wdupić, to będą światła. Tylko muszę skombinować skądś e, e, yellow key. Hmm. Dobra, widzimy się jak ogarnę. Okej, mam yellow key. I to tu. Okej. Jestem debilem, to tam... O Jezus Maria. Dobra. Dobra, jestem debilem. Muszę uważniej patrzeć na te szafki. Bo to actually coś może być. Dobra, ale światło się zapaliły. No chodź za mną. A to nie jest jakieś ciężkie. Myślałem, że to będzie trochę cięższe. Bo tak, wymijanie ich, pff, łatwizna. To nie zmuszę jakiegoś hide and seeka. No, czuję, jakbym grał kurde w Outlasta. I to jest... To nie jest pochwała. Archiwa. O, P P G. Uuu. Safe combination. Dobra. Czyli tutaj mamy safe. Tu mamy Sister's Bedroom. W którym chyba... chyba tak, tutaj byłem. Tu były archiwa, tak. Attic. Co ja potrzebuję tutaj? Nie wiem. Dining room. Niczego tak na pierwszy rzut oka nie widzę. Kitchen. Uh, dobra. Uh, tutaj mamy wentyl.
Red key. Uuu. Dlaczego nam red key może się przydać? Wiem, że green key to jest tam na dole do użycia. Tutaj w miarę już przeszukałem. Idziemy na drugą stronę. A, myślałem, że jakiś demon jest w oknie. A to tylko zombiak. Do you find phone card? Imagine, że... Wiecie, co, co to jest w ogóle phone card? Bo sam zacząłem czytać. Bo kiedyś, jak były te mm, budki telefoniczne, czyli prawdopodobnie większości z was jeszcze nie było na świecie, to żeby dzwonić, to nie używało się monet, znaczy używało się monet, monet niektórych, ale kart się używało. Kupowało się chyba od Telekomunikacji Polskiej, to jest stara firma, i się miało po prostu możliwość dzwonienia, nie? Śmieszne. Wiesz, że to stary budynek, skoro takich rzeczy używają. Dobra. Uuu.